Siemaneczko, z enekx, a dzisiaj sobie zagramy na P S S M Official. E, Niestety tutaj przywitanie mi się przycięło trochę, więc no tak się witam. Y, Na początku polecam zasubskrybować kanał, y, zostawić lajka, suba, komentarz i zapraszam do oglądania. Dobra, było małe cięcie, bo musiałem pieska wypuścić, bo zaczął mi płakać. Y, Dobra, y, czy się opłaca dojść do P D? Y, W miarę się opłaca, jeśli wam się naprawdę nudzi i chcecie jakoś zarobić, to tak, ale no jeśli chcecie coś porobić i porobić jakieś fajne R P, no to już nie, bo, R, bo P D jest tak często wzywane i jego R P jest tak super, że nawet jak podjeżdżasz do K G P, to ci od razu mówi, że bierz bez R P. No to jak na siłę chcecie odgrywać, to okej. <coughs> Kurwa, uduszę się. No i jeszcze jest tak pobugowane, no zobaczcie, mamy sobie taką zajebistą suszarkę. Myślisz sobie, a ściągnę sobie jeszcze. Nie, kurwa, nie ściągniesz, bo nie działa. Tak samo jest z lawetą, tylko że laweta niestety ma tak, że załaduje ci auto, ale już następnego kurwa nie, bo się psują najazdy. Mm, ale serwer jest za to, y, stale aktualizowany, naprawiany, znaczy no jest, y, nie był, teraz dopiero Rudzik go naprawia. I ciągle coś nowego dochodzi, jest coś nowego naprawiane. Ostatnio na przykład zostało naprawione giełda i coś tam jeszcze naprawił. Teraz na przykład dodał więcej leveli. Yy, dobra, więc yy, co tu jeszcze by dużo mówić. Yy, zapomniałem kompletnie. Yy, sprawdzaliśmy w poprzednim odcinku jeszcze, czy bug jest taki, że mm, mm, można swój R P brać i go sholować, ale no okazało się, że tego się nie da zrobić. Mm, Myślałem, że tak się da, bo kiedyś zrobiłem jakąś dziwną rzecz, ale no okazało się, że nie. Widziałem tam chyba furę, nie wiem, czy ona jest zaparkowana, czy nie. Jest zaparkowana, mogę zapytać. Tylko jest jeszcze jeden problem, ponieważ... Yy, no czekaj, ona jest chyba źle zaparkowana. Pokaż mi. Nie, dobrze jest zaparkowana. Eee, tam gdzie? Tam są kurwa F P S-y. No co nie, nie wiem, czy wy je widzicie, ja na pewno je widzę. Yy, yy, tam są moje F P S-y. Yy, potrafię spadać do dwudziestu, ale no kurwa to nie jest kwaśne, że ja grałem na dwunastu F P S-ach. Więc yy, osoby, które są tak niedojebane umysłowo, że będą mi tak mówić, będą po prostu dostawały kurwa yy, usuwane komentarze i tak dalej. Yy, Potem będą mi ludzie pokazać, że a, usuwam komentarze, bo nie chcę się, od-, żeby każdy wiedział. Nie, kurwa, nie chcę, żeby, żeby miał takich debili, kurwa, na moich odcinkach. Więc jeśli ktoś jest jednym z takich amebów umysłowych, to proszę, zapraszam, tam są drzwi. Yy, miałem jeszcze coś powiedzieć i zapomniałem. Yy, co ja zapomniałem, co miałem powiedzieć. Bo to tak teraz sobie myślę. To było coś ważnego. No i chuj, to by było. A, już pamiętam, dobra, yy, mówię to w czwartej minucie, ale no, jeśli chcecie mieć powiadomienia normalnie, nie tak jak YouTube wysyła, mieć ciągle live'y, to polecam wbić na Discord kanałowy, link w opisie. Jeśli, jeśli nie zapomnę, to będzie link do Discorda serwerowego w opisie, ale no to już naprawdę musiałbym nie zapomnieć, bo w poprzednim odcinku zapomniałem z M T A to zrobić, ale no już mi się nie chciało tam wsadzać kolejny raz, bo to już Nikt tego nie oglądał. Dobra, jedziemy na Marychę, ponieważ w Marychy nie mogę holować aut, ale od razu jak jest, się kończy ten taki terenik Marychy, tam już mogę wszystkie auta podpierdolić, jakie tylko chcę. Więc to jest bardzo... Kurwa, coś mi tutaj przelogowuje, nie wiem, czy on coś dodaje. Ludzik, mi się wydaje, że tak, bo nagrywałem ten odcinek wcześniej i nie logowało. Halo, ma ktoś auto do podjebania? Kurwa, tutaj wszystkie są ładnie zaparkowane. Ajajaj. Hmm, tam jakieś podjebanie widzę, porwanie leci. Dobra, ja ogólnie nie lubię y, jeździć po San Fierro, ponieważ tam prawie żadnych aut nie ma. Nie, nie jestem sam w P D i to dlatego. Dlatego sobie jeżdżę y, właśnie w takich miejscówkach, szukam jakichś fajnych aut. Y, dobra, skaczę sobie tutaj, znajduję jakieś fajne fury i tak dalej. O, widzicie, tam jest fajna fura. O kurwa. Ten dzwon jest taki irytujący. Laweta też ma to, że on ma dzwona, tylko że on ma takiego dzwona, że nawet jeśli przywalisz w lampę, to masz dzwona na dwadzieścia sekund. Mój rekord to był sto dwadzieścia sekund i co? To było, to było lawetą, kiedy przywaliłem w posypach. No dobra, to już jeszcze mógł być, on na szczęście jest dość mały, więc jeżdżę sobie, cyk, robię screena, cyk, bierę. Bo oczywiście w P D nie trzeba robić R P, bo nawet, tak jak już mówiłem wcześniej, K G P podjeżdża, to musi być bez R P, bo mi się nie chce czekać. Chciałem się dostać do K G P z powrotem, ale no niestety statek mnie nie lubi. Nie wiem czemu. Byście mieli wtedy więcej odcinków z M T A, ponieważ dlaczego tak mało odcinków z M T A jest? Dlatego, że nie mam co robić. Jak macie właśnie jakiś pomysł na odcinek, to możecie mi coś mówić. Ponieważ jak na razie mam tylko dwa pomysły na odcinek, czyli ten to jest jeden z holowania jakiegoś pierdolenia, bo powiedzieliście, że no pasuje wam tak coś, jak sobie gadam o czymś i jeżdżę, no więc będą takie odcinki dosyć często, a no drugi to jeszcze zobaczycie, jeśli mi się uda zrobić. Bo już mi jedna osoba podała taki fajny odcinek, pomysł na odcinek, tylko on jest dosyć ciężki do zrealizowania przez tych C J-ów, co są w innych frakcjach. I tak to będzie coś z frakcjami. Niektórzy się pewnie domyślają, niektórzy nie, ale jak, jak mówię, ja nie mam pomysłów na odcinek, możecie podać. Kasy niestety nie mam, więc tuningowania aut nie będzie, no może, że mi dacie. To wtedy bardzo chętnie. O kurwa, ja pier... No i chuj, tyle z auta by było. <laughs> Już nie ma fury. Ajaj. Kurwa. Dobra, to pojedziemy może na kopalnię coś. Tam coś będzie. No. Farciarz, farciarz, tak to można powiedzieć. Przyfarciło mu się, że tego auta nie solowałem. Oho, jakieś menele mnie gonią. O, tam będzie rozstrzeliwany jak Niemcy rozstrzeliwali kiedyś. Może to dlatego. Ale nie wydaje mi się, żeby takie stare gry to działały.
No bez kitu, w lewym dolnym rogu możecie zobaczyć te F P S. Nie wiem naprawdę, czy wy to widzicie, to widzicie. Ja mam po prostu z mojego programu do nagrywania w prawym górnym rogu. I wy ich niestety nie widzicie. No może chcecie, żeby je widzieć, to chyba spróbuję to zrobić, żebyście widzieli, ale no... Jestem ciekawy, ile osób w ogóle dotrwa do tego momentu odcinka, bo jest dużo F P, bo jest dużo yy, wyświetleń, no ale no niestety nie wszyscy oglądają. No, widzę, że ktoś bana wyrwał. No ja też chciałem do administracji dojść, ale no jak ja, żeby doszedł do administracji do kwasa, to naprawdę muszę mieć farta, bo kwaśny mnie nie, za bardzo mnie nie lubi, jeśli chodzi o dojście do administracji. Znaczy u mnie to ja problem do niego za bardzo nie mam, no ale... Hmm. Na większości serwerów po prostu można powiedzieć, że y, ludzie uważają, że jestem jakimś bogiem i próbują mi robić jakieś alibi. Y, no oczywiście lepiej dla mnie, bo zawsze mogę wam jakiś film nagrać, ale no... Dobra, nie wiem co za tempak tak zaparkował. Ale no, wasz problem, kurwa, jak tak parkujecie, no to panie, kurwa, jak... O, tutaj kolejna. Brawo, kurwa. Kto tak parkuje, ja pierdolę. I teraz to pojedziemy, o, nagle mi F P S spadł do dwudziestu. Jak podjechałem do tego czegoś. Chyba trzeba się bać tego. Ej, no bez kitu, wjechałem teraz i dwadzieścia F P S. Wow. Hmm. E, nie no, ale e, powiem wam, że serwerek naprawdę się fajnie e, zapowiada, znaczy nie zapowiada, bo on już jest, ale no, kiedy ludzik doszedł, to ten serwer w końcu zaczyna odżywać, ponieważ nie jest tak dużo błędów. Na początku to były okropne błędy, ja po prostu jak weszłem na ten serwer, to aż miałem z niego bekę. Mm. Z Profmistrzem wtedy jeździłem i przy okazji wtedy nagrałem legendarny odcinek, czyli ostatnie kompilacja ucieczek K G P. Znaczy nie ostatnia, tylko wiecie, że ostatnia jaką ostatnio nagrałem, ponieważ jeśli chodzi o kompilację ucieczek, to to jest raczej ciężkie do nagrywania. Aż na starym kwaśnym miałem taką furę, że no, mogłem sobie uciekać ile wlezie i tak mnie nie dogonili. Mm. A na innych edycjach no już tak nie jest ładnie, ponieważ nie mam fury, nie mam kasy, więc no nie mam jak ogólnie. Jak się pojawił, to był chyba, yy, znaczy no oprócz tych konkursów na Nitro i P S C, to był chyba szybkie paluszki o dziewięćset złotych, no więc no. Yy, kasę u kwasa to ja większość kasy wygrałem rzeczywiście z eventu, ponieważ yy, można powiedzieć, że byłem jednym z lepszych graczy, jeśli chodzi o eventy typu derby, Z T P. Do Z T P to ja w ogóle koszę. Ponieważ yy, takie, tak jest mi się dobrze na tej klawiaturze gra, no więc jest super. No tylko jedyny problem mam ze strzelaniem, ponieważ moja myszka ma tyle lat, co pewnie wasza babcia. Nie no, bez obrazy, ale no bez kitu.
Proszę mi tu nie pierdolić, że jakoś zero R P robię, ponieważ nikt nie widział, więc no, utkać łby. No muszę już taki, do takich ludzi nie, nieraz naprawdę mm, chyba podejść ostro, bo ja jestem miły do ludzi, byłem miły, to mnie kurwa wyzywali. No to będę ostry, będę banował i mnie to chuj obchodzi, Jezu. Naprawdę, ja podziwiam ludzi, którzy myślą, że jak mnie wyzywają bez powodu, znaczy no mnie czasem jest powód, nie, to wtedy okej, niech mnie wyzywają. No jak naprawdę ludzie kurwa wchodzą na mój odcinek i mi piszą, że mam mało F P S ów, gdzie jest napisane jak chuj, że jest czterdzieści. Naprawdę kurwa, mnie aż krew zalewa. I takich ludzi po prostu będę usuwał komentarze, albo jak się to będzie powtarzało, to po prostu będę ukrywał takich użytkowników. No i tyle. Co ja się będę pindolił z takimi ludźmi. No byłem grzeczny, było dobrze, to mnie kurwa. Na, na Discordzie jakieś debile mi kurwa piszą, a yy, że mam mało F P S-ów, tak jak wchodzę to siema enekx, jak tam twoje dwanaście F P S-ów? Kurwa no dwanaście F P S-ów to sobie w dupę włoż. Nie wiesz jak to było, to się nie pierdol. Mm, trzysta, bo to jest za źle zaparkowane. No więc jestem profesjonalnym złodziejem aut. Yy, podpindoliłem już trzy fury, dwie fury, bo jedna mi uciekła. dwanaście minut, więc no jeśli się coś robi, to rzeczywiście czas dosyć szybko idzie. Idę sobie naprawić furę. I tak nie rozumiem naprawiania fury w P D, to jest prawie, że bez sensu, no tylko teraz naprawiam. Tego, tej fury tam nie będę holował, ponieważ to ja ją tak zwaliłem, bo przy miniaturce ją przypadkowo szluknąłem. Czy ja dobrze widziałem latającą policję? Enzo. Podmianki są to fajne. Tak, nie powiedziałem tego, nie wiem czy powiedziałem to na poprzednim odcinku, czy teraz, ponieważ no mówię, ja to nagrałem drugi raz, ale no. To zostało ostatnio bardzo dużo podmianek, które niektóre nie są ładne, nie są zbyt ładne, ale podmianki to podmianki, to się liczy. W końcu jest coś nowego. Na przykład Premier był taki, yy, wszystkiego kupowali, a teraz jest lepszy i znaczy, no nie lepszy, bo trochę mi się nie podoba, ale no w końcu kurwa jest coś nowego jest. Są podmianki, których nigdy nie widziałem nigdzie. I jest najlepsze auto, czyli Toyota Supra. Podmiana pod Jestera, to jest słabo, no ale Jester najbardziej przypomina Supra, ale mi się wydaje, że na przykład ja wolałbym gdzieś po coś innego sadzić Supra, a Jestera zostawić, bo Jester naprawdę mega ładnie wysadzić paint joba. I jakie to jest piękne. Mm. Stanisław dostał... Za co Stanisław dostał bana?
Ale lag był, Jezu, co jest z tym serwerem? Nie tak. Co, to u mnie? Nie, ja nie mam pingu, to chyba na serwerze coś tutaj. Dobra, ale będzie. Cyk, zobaczymy, ile dostanę ogłuszenia. Eee, osiem sekund. Ja nie lu-, ja lubię w takie miejsca właśnie jeździć, nie lubię sobie w mieście jeździć, ponieważ tam żadnych aut nie ma. Jak chcę tędy przyjadę, to zawsze znajdę jakieś opuszczone. I przy okazji nie zaśmiecę tego serwera. No, kliknąłem przypadkowo. A, kurde, nawciągałem się pudrów. Eee, eee, eee? Co to kurwa jest, tak się pytam. No, chyba tutaj będzie trzeba coś powiedzieć, bo tutaj się coś dziwnego zadziało. Nie wiem, co zostało wyłączone, ale to jest coś złego. Nie no, interesująca dosyć sytuacja.
Co tam? A, wiem. Nie wiem, czemu to to znikło.
Mhm.
Było i nie ma.
Uciekło.
Tak, dostało nóg i poszło.
To teraz mi dajesz sześćset złotych. O ty chuju. Pierdolił. Miała nogi i poszła, elo, tyle. Dobra, chuj, powiedziane, to powiedziane. I jedziemy dalej szukać. <clears throat> Tam jest jakieś auto, ale ono jest postawione przy domku, to nie mogę za bardzo tego scholować. Jedziemy na bank, bo tam na pewno coś jest. Nie uwierzę, że jakiś debil nie zostawił auta na banku. Aż się zdziwiłbym, gdyby nikt nie zostawił auta na banku. Ja tam prawie zawsze zostawiałem auto. Jechałem po prostu szybszym. Mm, nagle nie rozumiem ludzi za bardzo, którzy tworzą gangi, ponieważ gangi są dość bez sensu, bo płacisz tam piętnaście koła za akacza, za napad jest pięć koła, musisz zrobić trzy napady, a jak zostaniesz złapany, to siedzisz te godzi-, to siedzisz te dwie godziny i jak wyjdziesz z gry, to tracisz broń. Kiedyś to było kurwa coś, gangsterka to była opłacalna, kokaina, panie, zarabiałeś, a nie traciłeś, a teraz to się traci, nie, jak nie masz kasy, to nie baw się w gangsterkę.
Nie ma to sensu. Po co się marnować? Pamiętaj, że to, że ty z banku zdobędziesz pięć koła, to musisz jeszcze rozdać swoim kolegom. Ja pierdolę. Eee... Dobra, no więc takim akcentem zakończyłem ten odcinek. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i do kolejnego.